Tomek, bez przerwy się zastanawiam, ile kalorii powinienem jeść, żeby zdrowo budować masę mięśniową.
I to jest super pytanie i ze swojego doświadczenia jako trener widzę dwie grupy ludzi. Pierwsza grupa nie dojada i mimo wysiłku na siłowni nie będzie budowała masy mięśniowej, bo po prostu je za mało. Oczywiście możemy również budować masę mięśniową na ujemnym bilansie energetycznym, to jest tak zwana rekompozycja, ale jest to przy dosyć specyficznych warunkach i nie chciałbym się o tym skupiać tutaj w tym materiale, więc przyjmując taką generalną zasadę, potrzebujesz nadwyżki energetycznej po to, żeby optymalnie budować masę mięśniową i jeżeli tej nadwyżki nie wygenerujesz, to upośledzasz swoje zdolności budowania mimo ciężkiego treningu. Koniec, kropka. Więc warto jest się do tego przyłożyć. Ale jest też druga grupa ludzi, którzy wchodzą na tak zwaną świńską masę. To znaczy istnieje przekonanie, że będę jadł dużo, mogę jeść kebaby, pizzę, czekoladę, słodycze, cokolwiek, lody, byle żeby jeść jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej i wtedy buduję masę mięśniową. I to też nie jest optymalne podejście, bo wtedy ta gigantyczna nadwyżka będzie odkładała się w tkankę tłuszczową, a nie w mięśnie. Dlaczego? Ponieważ istnieje pewien limit mięśni, który możemy zbudować w określonym czasie. I to jest około 6 do 8 kg dla osoby początkującej w pierwszym roku treningów. Wszystko ponad to przełoży się na tkankę tłuszczową. I 6-8 kg. Ile to jest kalorii? Otóż, żeby zbudować 1 kg masy mięśniowej, potrzebujesz około 7000 kalorii nadwyżki energetycznej. Wykonując proste działania matematyczne, zrobiłem to za Was. W tym przypadku, jeżeli jesteś początkującym w pierwszym roku swojego treningu, możesz zbudować 6 do 8 kg, 7000 kalorii to jest 1 kg, więc potrzebujesz około 150 kalorii dziennie nadwyżki energetycznej, żeby optymalnie budować masę mięśniową. I to jak jesteś początkującym. W każdym kolejnym roku Twojego stażu, po 2, 3, 4 latach, ta ilość spada i ta nadwyżka, którą potrzebujesz, jest jeszcze mniejsza. U osoby zaawansowanej potrzeba 50 kalorii dziennie więcej, żeby budować masę mięśniową, bo te przyrosty są na tyle małe. Więc wszystko powyżej tego będzie tkanką tłuszczową i potem utrudniasz sobie proces redukcyjny. Więc surplus nie musi być bardzo duży, ale powinien się pojawić, jeżeli zależy Ci na tym, żeby to robić optymalnie. I te 150 kalorii, nawet dla osoby początkującej, to jest troszkę za mało, żeby w to celować, licząc kalorie, bo 150 kalorii możesz spalić nawet wchodząc po schodach, czy zostawiając samochód trochę dalej, czy po prostu się bardziej poruszasz danego dnia, zrobisz cięższy trening i właściwie nie będziesz wiedział, na czym stoisz. Więc to, co ja polecam, to celowanie w przybieranie na wadze od 1 do 2 kg miesięcznie, jeżeli jesteś osobą początkującą, co przekłada się na około 250 do 500 kalorii nadwyżki dziennie. W taki pułap już jesteś w stanie celować, już możesz wtedy to kontrolować i to jest jak najbardziej ok.
I też nie zalejesz się zbytnio w momencie, kiedy przyjmiesz sobie, że maksymalnie te 2 kg na wadze może pojawić się więcej. Trzeba również pamiętać o tym, że ta cyferka, którą widzisz na tym urządzeniu, kiedy stajesz rano na wadze, to nie jest to samo, co budowanie masy mięśniowej. Oczywiście tam może być tkanka tłuszczowa, tam może być glikogen, tam może być treść jelitowa, więc to są te wszystkie czynniki. Dlatego to, co ja polecam, to przyjęcie czterech form kontroli. Po pierwsze, ważymy się codziennie i wyciągamy średnią wagę z całego tygodnia, przez co mamy największy wgląd w to, w którym kierunku idziemy. To jest pierwsza forma kontroli. Druga forma kontroli. Robimy pomiary całego ciała. Na klatce piersiowej, na talii, na brzuchu, na biodrach, na udach, na łydkach. Przez to też wiemy, czy te centymetry idą faktycznie tylko w brzuchu, więc wtedy coś jest nie tak, trzeba wprowadzać jakieś zmiany. Czy może w klatce piersiowej, być może w udach, może mamy większe nogi i idzie to w dobrym kierunku. Więc to jest druga forma kontroli, pomiary. Po trzecie, róbcie zdjęcia raz na miesiąc, żeby dokładnie zobaczyć swoją sylwetkę, albo filmiki, wtedy nawet jeszcze bardziej widzicie dokładnie, w jakim kierunku to zmierza. I po czwarte, przeglądajcie się w lustrze, możecie też usłyszeć swoich znajomych, jeżeli ktoś Wam powie, że bardzo się ulaliście albo przytyliście, albo jesteście więksi, to również możecie wziąć to pod uwagę i wprowadzić taką formę kontroli. Ze swojego doświadczenia wiem, że część z Was demotywuje się w momencie, kiedy robi pomiary, na przykład bicepsa, i ten biceps specjalnie nie rośnie i wtedy dochodzicie do wniosku, że być może nie budujecie masy mięśniowej. Pamiętajcie o tym, że biceps to jest bardzo mała partia i tutaj progres 1-2 cm w skali roku to jest całkiem niezły wynik. Więc kontrolowanie tylko takiej partii i wyciąganie wniosków ogólnych na temat Waszego procesu jest po prostu błędne. Dlatego dużo lepiej skupić się na progresie siłowym. I tutaj mam takie ukute hasło, taki ukuty slogan, że zamiast gonić za cyferkami, czy to na centymetrze krawieckim, czy na wadze, lepiej gonić za cyferkami na sztandze. Bo najważniejszy jest ogólny progres siłowy, to ile dokładacie z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc właśnie na treningu, czy jest ten progres siłowy i to będzie najlepszym możliwym wyznacznikiem, pomimo tych czterech form kontroli. Więc jeżeli jest progres siłowy, jeżeli te cztery formy kontroli są dopięte, to idziecie w dobrym kierunku. I pamiętajcie również o tym, żeby przesadnie nie bać się ulania, bo budowanie masy mięśniowej jest dużo trudniejszym procesem niż redukcja tkanki tłuszczowej. Możecie zredukować się na lato w ciągu 3-4 miesięcy, ale zbudowanie 5 kg masy mięśniowej, to tak jak wspomniałem na początku, przy dobrym treningu, przy dopiętej diecie, to jest rok, jeżeli jesteś początkującym, a im jesteś bardziej zaawansowany, tym trudniej. Więc nie bójcie się wejść na większy surplus, nawet troszkę podlać, bo redukcja jest szybka, a budowanie masy mięśniowej jest dużo, dużo trudniejsze i potrzebujecie tej nadwyżki tak czy siak. Więc to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na to pytanie. Do usłyszenia w kolejnych. Cześć.